Zobaczcie, tutaj jest ten rower. Nie mój, tylko mojej ptaszyny, bo sobie razem jeździmy. Ale pokażę wam. On jest teraz złożony na pół. Można go złożyć na trzy, że będzie taki bardzo wąski. Można go wrzucić w bagażnik samochodowy. Zaraz go rozłożę. Będę próbował tutaj te rogi zmienić, o ile te gumy mi się uda zdjąć. Będę z tym jakoś walczył. A chcę założyć rogi. Znaczy nie tak bardzo mi chodzi o rogi, tylko o same rączki, bo tutaj są takie zwykłe gumowe rurki. A ja chcę trochę wygodniejsze, nie? Te wygodniejsze, te podparciem na nadgarstki, takim trochę lepszym. Chociaż ono też nie jest jakieś takie zbyt szerokie, widziałem szersze, ale myślę, że będzie trochę wygodniej niż tu. No i te rogi zmieniłem, te już z lekka przyrysowane i takie metalowe rurki to już nie modne, takie bardziej były w latach 90. modne. A tutaj mamy takie fajne, fajnie wyprofilowane rogi do tego. Oprę sobie gdzieś telefon i trochę z tym powalczę. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale może coś będzie widać. Jak ja tutaj walczę z tymi rogami. Coś będzie widać? No dobra, coś powinno być widać. Teraz tak, rozłożę ten rowerek. Mam nadzieję, że mi się tu nie rozpada, bo jakoś tak nieciekawie dzisiaj. Ja przynajmniej te rogi chcę zrobić. To coś mi tu blokuje, co mi tu blokuje? Kurczę, co mi tu przyblokowało? Pedało weszło. Szprychy. Cholera. Pedało mi weszło. Szprychy. Trzeba będzie położyć i to pedało wyjąć. To się wpierniczyło między szprychy. O. Dobra. I tutaj te blokadki tylko trzeba zacisnąć.
I rowerek rozłożony. Dobra, rowerek rozłożony. A ja spróbuję te rogi pozdejmować i te gumy. Czy rogi na pewno zdejmę, gorzej będzie z tymi gumami. Nie wiem, czy nie będę musiał tutaj walczyć jakimś narzędziem do pomocy, żeby udało mi się te gumy zsunąć z tych rurek. Mam jakieś kluczyki do tych rogów dołożone. To i do tych starych powinien pasować, żeby odkręcić. Dobra. Róg zdjęty, zobaczymy, jak będzie szło z tymi gumami. O to się najbardziej boję, czy to się będzie chciało zsunąć, czy będzie trzeba tutaj wcisnąć trochę jakiegoś detergentu. Czy jakoś mi się uda. Chyba tak będzie ciężko jednak. Dobra, na razie odkręcę drugi róg. Dobra, ja powalczę z tymi gumami. Na razie spauzuję. Jak już zdejmę te gumy, założę nowe, to wam pokażę, jak się te nowe rogi będą prezentować. Tam z tyłu nie ma sensu zmieniać, tam w ogóle rogi nie będą pasowały. Także tam zostawimy tak, jak jest. Tylko tutaj z przodu zmienię. A na moment pauza.
Albo dobra, powalczę z tymi rogami razem z wami, bo zanim ja je zdejmę, to może mi się nagrywanie wyłączyć, potem będę musiał łatać film. Także tylko sobie przyniosłem długi śrubokręt i jakąś oliwkę, żeby zrobić to takim sposobem, że na oliwie ten długi śrubokręt. Na oliwie ten długi śrubokręt i tutaj można podważyć palcem. Cisnę go. Ale kurczę, nie jest lekko. Nie jest lekko. A, już dziurę zrobiłem, kurczę, w tej rączce. Także nie wiem, czy w ogóle nie porozcinać tych rączek. Są zwykłe, proste gumy. Chyba je zwyczajnie porozcinam. Tylko upewnię się, czy na pewno te nowe na szerokość są takie same. By nie było, że zniszczę te, a te nie będą pasować. Ale będą pasować. Tylko kurczę, śrubka mi wyleciała. Ech. Znajdę ja ją. No fajnie, teraz jej znaleźć nie mogę. Nie wiem, czy na ile ten śrubokręt jest namagnesowany, czy uda mi się tą śrubkę tym śrubokrętem. A jak nie, to skoczę po neodymy, to myślę, że powinien złapać tą śrubkę. To za chwilę. No, poszukamy śrubki neodymem, bo mi wpadła tu w trawę i jej nie widzę. Kurczę, no gdzie ona mogła spaść?
Co za barachło gdzieś spadło i nawet neodymem nie mogę jej znaleźć. Czyżby się gdzieś dalej odbiła? A, i taka robota, kurczę. Taka robota o dupę rozbić. Gdzieś mi cały ten metalowy pierścień spadł. Gdzieś tutaj do rowera się przyczepił. Jest, kurczę, zobaczyłem to gołym okiem, a szukałem magnesem. Całe to mi spadło. Dobra, to ja rozetnę te rurki, nie będę się z nimi męczył. Takie proste czarne rurki to łatwo można sobie dokupić tanio. I spróbujemy, jak nie nożycami, to nożem, bo te nożyce takie trochę badziewne. Co koteś? Kocurku. Dobra, jedna zdjęta, tyle że musiałem rozciąć.
I druga zdjęta. Teraz zakładamy te nowe. Tak fajnie są na miarę te zaciski tutaj na rogi. Tylko zobaczę, czy jest sens je jakoś tak podnosić, żeby za nie trzymać, czy ustawić je jakoś prosto tak. Chyba dam je tak bardziej do dołu te rogi. Tak pod kątem prostym, bo tak do góry zadarte to trochę bez sensu to wygląda. No i tylko dokręcę kluczykiem. Tym razem tutaj będzie mniejszy kluczyk. Nie. Też ten większy. Cholera. Trochę dojścia tu nie mam. Zobaczę, czy ten pierścień da się trochę jakoś przekręcić, tak żeby lepsze dojście do śrubki było. Już mi śrubka wyleciała, ale widzę gdzie.
Gdzieś tu mi poleciała. A niech no ją magnes przyciągnie. Dobra, mam ją. Jednak tutaj ten mniejszy kluczyk jest. Wewnętrzny pierścień jest na mniejszą śrubkę, a ten zewnętrzny na większą. A i od razu te zatyczki zobaczę, bo na razie to one tak lekko wchodzą. Zobaczymy, czy jak zacisnę śrubkę, to te zatyczki też mocniej się zablokują w tej końcówce kierownicy. Ale one tu jakoś, kurczę, wcale nie pasują, te zatyczki cholerne. Wcale tu nie pasują. Bez sensu. Tutaj będę musiał owinąć jakąś taśmą i je tak włożyć na taśmę, bo one w ogóle tu nie wchodzą. One może by wchodziły, ale w końcówkę rurki od kierownicy, a tutaj jest za mała luka. Chyba że uda mi się na siłę trochę dobić, ale nie, tutaj i tak z centymetr. I tak z centymetr ten róg wystaje, że ten plastik tutaj, który ma zatkać rurkę, nie pasuje.
Później go na izolację założę. Na razie tylko rogi zakręcę. No. I siedzi elegancko. Jeden róg już mamy. Teraz ten drugi. Jeszcze sobie to tak pod dłonie ustawię, żeby było wygodnie. Z pozycji siedzącej. O, jest równo. I drugi róg dobijemy i dokręcimy. Teraz to równiutko sobie ustawię, żebym później już nie musiał wkręcać i poprawiać. I dokręcamy. Dobra. Ale jednak się przesunęło dziadostwo.
No, już jest solidnie dokręcone. Pokażę Wam, jak to wygląda, a ja już sobie tylko zatyczki na taśmę klejącą wcisnę. Ale robota już skończona. Tak to wygląda. Dłonie lepiej się opierają. Tutaj nadgarstek lepiej leży. I te rogi takie trochę nowocześniejsze niż te rurki takie, kurcze, <laughs> z lat 90. Chociaż te jeszcze nie są takie przesadzone, takie nie są zbyt długie, ale to wygląda ładniej. To wygląda ładniej. Dobra, jeszcze tylko te otwory sobie zatkam. Muszę te plastiki owinąć izolacją na odpowiednią grubość, pozatykać i już skończone. Także jeszcze pokażę Wam sam rowerek sobie. Obejrzyjcie. Z tą nóżką tutaj coś jest nie tak, będę musiał ją poprawić. Coś się przekręca. Ale na razie siedzi. No, tutaj mamy taką fajną torbę, mamy tutaj sporo kieszonek z tyłu, taka mała, tutaj podwójne, z drugiej strony to samo. Przypinana czterema paskami do bagażnika. I jeszcze jednym pasem tutaj owinąłem do ramy, żeby się nie zsunęło. Przerzutki są. Nie wiem, ile jest tych przerzutek, ale zaraz zobaczymy. Chyba 7. O ile dobrze widzę. Z przodu nie ma, ale te przerzutki nie są jakieś takie ciężkie. To jest do takiej lightowej jazdy bardziej, że i da się pod dosyć sporą górę wspiąć. Tyle, że nie da się z nim zbyt szybko rozpędzać, ale to i może bezpiecznie jadąc dwie osoby, by się nie dało jakoś bardzo rozpędzić i wyrżnąć w dwójkę na takim rowerze, bo nieciekawie by było, nie? Taki dosyć spory rowerek. Chyba ze 3 metry długości ma, jak nie więcej, ale fajnie się tym jeździ. A tutaj mój elektryczek, tutaj mamy takie skórkowane też, takie o podobnym kształcie te uchwyty, tylko tu nie ma rogów, ale tu mi te rogi raczej niepotrzebne. Kiedyś, jak mi się to zniszczy, ta skórka, Zacznie odpadać czy coś, to też sobie zmienię, bo sobie kupiłem 3 pary takich tych uchwytów, żeby mieć wysyłkę za darmo z AliExpressa, bo tam też był jakiś taki limit. Jakiś pakiet trzeba było kupić, żeby była darmowa wysyłka. Ale nic, to już na tyle, bo się robi prawie pół godziny filmu o niczym. Ja jeszcze powalczę z tymi zatyczkami i kończę. Czekam na Asię do czwartku. Znaczy w czwartek ma przyjechać, będziemy sobie jeździć. Mam nadzieję, że pogoda pozwoli, bo się akurat jak na złość spieprzyła i straszą, że w przyszłym tygodniu ma się dopiero poprawić. Ale dzisiaj na przykład w tej chwili chmury wiszą, ale deszcz nie pada. O tej porze na przykład przejażdżka by była fajna, bo nie praży słońce, z lekka wiaterek wieje, to by było tak rzeźko, ale mam nadzieję, że w czwartek, piątek nie będzie gorzej. Dobra, zmykam. Jaski.